Szkoła podstawowa albo gimnazjum z takim gościem. I było widać, że on jest taki, no taki, no wiecie, taki. No i po jakimś czasie, po wielu, wielu latach, jak już dorosłe życie sobie prowadziłem, tam miałem z 24 lata czy 23 lata, pisze do mnie na Facebooku, że widział na stronie mój profil dla homoseksualistów strona, żeby się poznawali. No i czy bym się spotkać z nim nie chciał. Tak myślę, co jest ty, kurwa, no nie, no nie. To ktoś musiał zrobić chyba żart jakiś głupi. No i on nie wierzył. Myślał, że po prostu się wstydzę tego. I nalegał cały czas, naciskał na to spotkanie.
Faster, Highwing!
No powiedziałem, że od wielu lat mam dziewczynę i że to naprawdę jest żart i że to nie kwestia wstydliwości, tylko no tak nie jest, jak on to widzi. No i chyba doszło wtedy do niego i się rozmowa ucięła i nie rozmawiałem do teraz z nim.